Nowe zasady handlu drewnem. Zmiany od stycznia. Radosław Bełkot, dzień dobry, zapraszam na Agrobiznes. Im krótsza droga z pola, tym lepiej. Warzywniaki wracają do łask. Kusi owady i zielarzy. Nawłoć nasza polska mimoza. Zielone wakacje na wrzosowisku. Koncept na piątkę. Od stycznia zaczną obowiązywać nowe zasady sprzedaży drewna z państwowych lasów. To oznacza ograniczenia w wycince i promowanie rodzimych tartaków. Zgodnie z planem więcej surowca ma zostać w kraju i zasilić rodzimy przemysł drzewny.
Zmiana polityki drzewnej w Polsce to efekt rozmów Lasów Państwowych, Ministerstwa Środowiska, przedsiębiorców i ekologów. A chodzi o ograniczenia eksportu nieprzetworzonego drewna poza Unię. Nowy system ma też być bardziej korzystny dla środowiska i samych lasów, bo dotyczy ograniczenia pozyskiwania drewna. Jednocześnie zmniejszenie jego ilości na rynku nie będzie w żaden sposób dotykało krajowego przemysłu drzewnego. Tu dostawy surowca mają być prowadzone w pierwszej kolejności. Dopiero ewentualna nadwyżka zostanie sprzedana za granicę. Z zapowiedzi Lasów Państwowych wynika, że w tym roku uda się pozyskać około 40 milionów metrów sześciennych drewna. W przyszłym roku na pewno będzie mniej. Już teraz zaplanowano na 2025 dwie, a nie jak miało to miejsce dotychczas, trzy tury aukcji.
Blisko 12 milionów euro na łączenie podkarpackich gruntów. Na scaleniach skorzystają nie tylko rolnicy.
Ta mapa scaleniowa gruntów naszego powiatu pokazuje tutaj tymi kolorami zaznaczonymi, jaka część naszego powiatu już została scalona. Tak?
Powiat przeworski to podkarpacki rekordzista w scalaniach gruntów.
Tutaj obszar, pozostaje
Od 2016 roku uporządkował je w 17 miejscowościach na terenie 6 gmin. Wydał na to 126 milionów złotych z funduszy unijnych, a dokładnie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, ale też z dofinansowania rządowego. Teraz podsumowuje imponujące statystyki.
2,5 tysiąca uczestników scalenia, bardzo dużo osób. To jest 11 tysięcy hektarów objętych scaleniem w tym ostatnim okresie. To jest 30 tysięcy działek, które trzeba było objąć tym scaleniem.
Prace poscaleniowe dobiegają końca właśnie teraz w wiosce Zagórze w gminie Jawornik Polski. Ich efekty widać gołym okiem. To m.in. nowa sieć dróg prowadzących do pól, ale też rowy, kanały, przepusty, coś, na co gminy na taką skalę nigdy nie byłoby stać. Wioska Zagórze od lat zmaga się z problemem podtopień i ogromnej fali wody spływającej z gór. Budowle poscaleniowe mają pomóc złagodzić skutki kataklizmów.
Budujemy też meliorację, czyli odprowadzamy wody Akurat w tej miejscowości tych prac było bardzo dużo. Dużo spraw udało się jakby uregulować. Ten spływ wody został ukształtowany.
Na scaleniach gruntów przede wszystkim mają zyskać mieszkańcy wsi, którzy gospodarują na rozdrobnionych kawałkach pól. Cały proces scaleń to umiejętne łączenie pól w większe kawałki z zamianą własności, ale też budowa i modernizacja dróg dojazdowych do nich. Do tego odwodnienie, likwidacja nierówności terenu i choć często odbywa się to w atmosferze sporów, ostatecznie ma porządkować przestrzeń i ułatwiać pracę w gospodarstwach. Samorząd województwa podkarpackiego na scalanie i zagospodarowanie poscaleniowe wyda około 12 milionów euro. We wrześniu ogłosił nabór wniosków o przyznanie pomocy finansowej na kolejne tego typu prace. Środki na ten cel wypłaci Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Im krótsza droga od pola do stołu, tym zdrowsze i smaczniejsze produkty. Małe warzywniaki wracają znowu do łask.
Marcin Szydłowski przez lata pracował w Hiszpanii. Wracając do kraju, postanowił rozkręcić własny biznes. Stanęło na warzywniaku oraz małej restauracji serwującej dania z sezonowych warzyw.
Chodziło o to nam, żeby człowiek, który do nas przyjdzie, uśmiechnął się i żeby się uśmiechnął nie tylko do nas, ale też do świata.
Bo jak tu się nie uśmiechnąć, widząc półki uginające się od świeżych owoców i warzyw.
Kuba, obiad.
Żeby sprostać wymaganiom konsumentów, właściciele kupują produkty u sprawdzonych dostawców z okolicznych gospodarstw oraz z pobliskiego rynku hurtowego.
Giełda w Broniszy jest największa, jest największy wybór. Tam jednak zjeżdża się najwięcej rolników. No i od nich możemy kupić te najlepsze warzywa, owoce, no i też ziemniaki.
Czasami trzeba być tam dwa razy na dzień. Po ziemniaki, jabłka czy kalafiory trzeba jechać skoro świt. Maliny z porannych zbiorów są dostępne dopiero w południe. W sklepiku serwowane są też świeżo wyciskane soki oraz kawa, a także przetwory od lokalnych dostawców.
Choć na ogół jest ozdobą jesiennych pól, w tym roku zakwitła zdecydowanie wcześniej. Nawłoć, zwana polską mimozą lub złotnikiem, kusi owady i zielarzy.
Nawłoć to roślina miododajna i lecznicza. Może osiągać metr wysokości. Ma długie zielone łodygi i charakterystyczne żółte kwiaty. I choć rośnie u nas pospolicie, to ma niepospolite właściwości. Stosuje się w medycynie, bo ma działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne czy odtruwające. Można ją spotkać w aptece pod postacią kremów, płynów czy kapsułek. Zawarte w niej związki wiążą szkodliwe substancje. Nawłoci używają też kwiaciarze jako dodatku do bukietów. Ale uważana jest także za chwast, bo bardzo łatwo adaptuje się do otoczenia, szybko się rozrasta i trudno ją wypielić. Z łatwością tworzy monokultury i wypiera z terenu inne gatunki roślin.
Wakacje na spokojnej, zielonej farmie? Oto inspiracja z duńskich wrzosowisk.
Gospodarstwo Ellen Obizzo oferuje wyjątkowe urlopy w przerobionych na pokoje gościnne wozach na obornik i silosach zbożowych czy autobusie szkolnym. Zaczęło się 3 lata temu podczas pandemii, ale koncept przetrwał do dzisiaj i się rozwija. Alternatywny dla zatłoczonych plaż urlop na farmie okazał się strzałem w dziesiątkę. A w Senegalu influencerzy rolni korzystają z mediów społecznościowych, aby zwiększyć sprzedaż swoich produktów. Mame Abdou Diop używa telefonu, aby nakręcić film promocyjny. Na początku dla młodego przedsiębiorcy rolnego była to tylko zabawa, ale dziś to okazja do poszerzenia stałej grupy klientów. Zamiast zarzucać sieci, sprzątają plamy ropy. Na plaży w Puerto Cabello piasek i skały wzdłuż brzegu są usiane ciemnymi kałużami.
Jakub, obiad.
W związku z wyciekiem ropy doszło do skażenia łowisk.
Słyszysz?
Niektórzy rybacy, nie czekając na pomoc państwa, biorą sprawy we własne ręce i czyszczą morze oraz łodzie.
Obiad. Już, wyłaź. Wychodź na obiad, bo będziesz miał zimne.
To wszystko teraz. Do zobaczenia.
Stoi już na balkonie.